Goryle są zwierzętami bardzo chętnie oglądanymi w ogrodach zoologicznych.
Mamy tutaj bardzo fajną ekipę.
Ferrari.
Są jednymi z największych atrakcji przyciągających ludzi.
Ferrari.
Szczególnie intrygujące są samce.
Body Chris, wyzywam cię na walkę. Jesteś taką p***ką bonusa, bonus ci w p*** wstawił i będziesz, dostaniesz go kolejny raz ode mnie.
Które samym swoim wyglądem budzą respekt. Są dwu, a czasem nawet trzykrotnie cięższe od samic.
Było, było dużo różnicy, byłem tłusty jak świnia, cały czas jestem w sumie. <laughs>
Mają też znacznie pokaźniejszą muskulaturę. Również budowa głowy różni się u samców i samic.
Tej.
Twoje miejsce!
Tej, tygrysku, ale chyba ty to będziesz mi prała, nie?
Samiec posiada czaszkę znacznie bardziej wydłużoną w górnej części.
Jak zamkniesz mordę, to ci powiem.
I don't have many knockouts. I don't have many knockouts. I'm not a knockout guy.
Jak zamkniesz tą mordę, to ci powiem.
you're, you're not a knockout guy. Adrian Polak and Dean Ambrose uh, told me like
O, już to kurwa słyszałem, debilu.
A zatem dymorfizm płciowy u goryli jest bardzo wyraźny.
Ale dlaczego tak się stało, że walka Bonusa i Najmana jest walką wieczoru?
Dobra, zamknij już ten ryj, k***a, odłóż ten mikrofon i k***a, nie w mnie to.
W naturze takie różnice pomiędzy płciami świadczą zazwyczaj o rywalizacji pomiędzy samcami.
Face to face. No, w tym przypadku bardziej taki face to chest.
I rzeczywiście goryle walczą ze sobą o samicę i o przywództwo w stadzie.
Spokojnie! Ej, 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 ej! Ej!
To najsilniejszy samiec ma prawo do przewodzenia grupie.
To dam szansę temu chłopakowi. Tak jak Apollo Creed dał szansę Rockiemu.
Stado goryli w naturze liczy od kilku do kilkudziesięciu osobników. Samiec alfa nie tylko broni grupy, ale także decyduje o miejscach postoju i żerowania.
Ale to w sumie możemy pociągnąć ten temat, bo, ty, Krycha...
Starsze samce mają charakterystyczny posiwiały grzbiet, co świadczy o ich sile i dojrzałości.
Bonusa nie mogło zabraknąć.
Panie i panowie, bonus B G C, zawsze wierny.
Jest bonus.
To właśnie taki potężny, srebrnogrzbiety samiec najczęściej jest przywódcą stada. Siła dominującego samca jest imponująca. W przeszłości zdarzało się w ogrodach zoologicznych, że goryle wyginały pręty klatek, w których się znajdowały.
Siema, dzisiaj pokażę wam y, podstawowego lockinga.
O kurwa. O ja. O kurwa. O. O kurwa. O kurwa. O kurwa. O. O kurwa. Kurwa, złamałem picie. O kurwa. Nie, kurwa, wyłączaj to.